Przepraszam.
Syzyf wpadł.
Normalnie stary typiara w rikach jest tutaj, widzisz? W naszej chacie. Sprawy mają się teraz tak.
My tu będziemy wracać?
Tak, właśnie słuchaj. Jedziemy teraz gdzieś do Poznani i obczaić tam, czy nie zrobić tam pop-upu, bo dzisiaj w Poznaniu ma padać i może gdzieś tam na parkingu uda się coś przekminić, no ale wczoraj nas wyrzucili w Gdańsku, więc na parkingu w centrum handlowym.
Sas?
Sas. Ale zobaczymy, pojedziemy tam, sprawdzimy, nie? No pogoda trochę przycięła, no ale nie może być idealnie, wczoraj było zajebiście. Dzisiaj też będzie fajnie, ale trzeba to dobrze przekminić, dlatego lecimy teraz do Poznania i będziemy to ogarniać.
Jesteśmy na Popeyes w Poznaniu, ona może Jesteśmy już w Poznaniu.
Tak.
W Poznani. I robimy pop-up tutaj w tej galerii.
Chyba tak.
Tak.
A najpierw na kurczaki przyszliśmy.
Tak. A ja musimy, kurde, załadować kuraka na ryja. Jestem głodny. Sorry.
Mmm. Co ci pokazuję w szybie?
Ty nie widzisz tego?
Ostro.
Zjebane.
Poznań!
Poznań, widzimy się.
<laughs>
Po.
No co? Saga. Saga. Niczego więcej potrzeba. Niczego więcej. Sagasemi.com, co nie? Wleciała podmianka. Wleciała podmianka, o człowieku.
Wszystko nie.
Złożyłeś?
Tak. Yeah.
Dobry jesteś w to.
Wiesz, kurwa.
Jo.
Ale dzięki, stary.
Pokaż jeszcze raz ten. Chuj tak.
Yo.
No, a jest spoko to wygląda. Raz. Dwa. Trzy. Chuj tak.
Używam wszystkie kontakty z Oliverem.
A gdzie
Mam dość tego, co on po prostu robi.
idziemy teraz?
Do sklepu z bronią.
Tak, bo jesteśmy w Poznaniu i trzeba kupić klamkę.
No tak. For me? This.
Dzięki, Poznań!
Poznań, dzięki, było zajebiście!
To nie wygląda jak Polska. Dziś lecimy do Wrocławia. Ogarniamy w ogóle, nie wiem, czy mówiłem, ogarniamy pakę z dostawą ciuchów, bo już wyprzedała się większość ubrań. Lecimy dzisiaj do Wrocławia. Ogarnąć też, gdzie jest ten pop-up, bo still nic nie jest dalej ogarnięte. Wiem, że tam nie za dużo nagrywam z tych pop-upów, no ale tam jesteśmy zajęci robotą, bo nie wiem. Ludzie chcą, żebym robił sobie z nimi zdjęcia, żebym podpisywał im jakieś rzeczy i w ogóle. Nie do końca to rozumiem, znaczy trochę rozumiem, ale tego nie rozumiem. Więc nie mam po prostu kiedy nagrywać tego tutaj. Lepiej się trochę czuję, taki skurwysyński kaszel miałem w nocy dzisiaj. No ale to nie ma znaczenia. Ogarniamy się, lecimy do Wrocławia, ogarniamy pakę, ogarniamy miejsce na pop-up. <coughs> Będzie dobrze.
Się wyjebała klamka, ale to nieważne. Trzeci dzień turu, jedziemy teraz do Wrocławia.
Jak to się wyjebała?
Sukowaty naleśnior.
Jesteśmy...
Poświęcenie.
Tutaj chyba będzie pop-up, co?
Tu będzie pop-up.
Dobra, chyba będziemy tu po prostu ten pop-up robić. Przejdziemy...
Będziemy robić tu na 100%.
Ja bym się jeszcze przejechał po okolicy i zobaczył.
No dobra.
Ale wjeżdża to fura na kamerze po...
Przyjechaliśmy teraz i czekamy na ziomka, który wiezie z Warszawy, które dał mu Marcin paczkę z dostawy ubrań i jest w ogóle trzeci dzień tej trasy jebanej i skończyły się ciuchy tak naprawdę, w sensie wiadomo, topy są jeszcze, bo ich w pizdę zrobiliśmy w tym roku, bo są zajebiste, no ale koszulek nie ma, ale będą.
Nie, bo jakiś kurwa.
Właśnie zajebiście, że taki krótszy. W chuj. Yo. Szaraucik dla Wrocławia. Aha. Kurwa, ile ludzi. Crazy. Ale tak wycisnął. Tak.
Znowu Wrocław rozjebałem ja, ale nie sam.
No, ty. Ze mną!
Ze mną!
Jesteśmy w Dubaju.
Jesteśmy we wrocławskim Dubaju.
Ale...
Nie ma wody, ale...
Przytrzymaj na górze, przytrzymaj na górze, przytrzymaj. O tak. Nagrzaniec.
Nerwaniec.
Cześć.
Doing is so risky, but they like it because it's the feel-good story of Robin Hood, right? Take from the rich, give to the poor.
Ale bo on właśnie wiedział wczoraj, że będzie dużo ludzi. Skąd wiedziałeś, że będzie dużo ludzi? Na grupce napierdalaj po prostu.
No. No, to były znaki po prostu. Znaki od wszechświata, od Boga. No.
A, okej.
Codzienne, dobra, co dwudniowe teraz jest.
Co dwudniowe roszady.
Co dwudniowe ogarnianie auta. Bo właśnie, no tak chyba będzie zajebiście, bo się robi rozpierdol. I łatwiej się ubrań szuka dla was, jak jesteście. I teraz dzielimy po prostu ciuchy i układamy rozmiarami.
To jest skład na Łódź. Tu?
Tu. I możesz tą czarną też wpierdolić na te szare.
Tak to czułem właśnie.
Wbiliśmy na Szamesę. Tam ludzie są. Będą pewnie szli na pop-up.
Tam też są ludzie.
Nie zespotowali nas, czekaj.
Ale oni nie wiedzą.
Tam są też ziomy, zespotowali nas, ale nie, znaczy nie zespotowali nas, ale nie wiedzą. Dobra, zostaliśmy zauważeni.
Dobra, kod czerwony.
Kod czerwony, do kibla trzeba przegadać co dalej.
Kod czerwony. Do kibla, tak.
Dzięki. Zazo.
Bez kurde fuck upu nie może tak być, że wiesz, wszystko by idealnie szło, wiesz, nikt się nie pruje, no co to ma być?
No tak. Wyrzucili nas w sumie, no ale co, zdarza się. Wróciliśmy już do Warszawy. Wiem, że nie nagrywaliśmy nawet w tej Łodzi, ogólnie na tych pop-upach za dużo, no bo no, są rzeczy ważne i ważniejsze, ale mi się wydaje, że jakoś tam wszystko to jest fajnie ograne. Wiem jak Nike, ale ja jestem na maksa zajechany. Ale overall wszystko wyszło zajebiście, więc trzeba się cieszyć. Zostały jeszcze trzy miasta: Warszawa, Katowice, Kraków. Robimy sobie teraz dwudniową przerwę, żeby dorobić trochę itemów, bo i tak w sumie już większość poszła, ale co możemy, to dorobimy. Będziemy kontynuować nasz wielkopolski tour. Mamy wtorek, kolejny tydzień. Wczoraj był dzień przerwy, ale tak nie do końca, bo i tak ogarniałem rzeczy. Dzisiaj robimy pop-up w Warszawie, dalej jestem chory, ale to nie ma znaczenia. Cały ranek dzisiaj pakowałem paczki. Tutaj są paki załadowane, jakieś zwroty, bla bla bla. I mam na sobie najlepsze szare shorty, kurwa, codziennie w nich chodzę, są najlepsze. Lecę teraz wysłać paczki wszystkie, ale jeszcze wcześniej muszę pojechać tam na Bakalarską, gdzie dzisiaj pop-up będzie, bo tak naprawdę tam są takie... No są, ludzie się wystawiają, nie? I my chcemy się wjebać do kogoś na stoisko, no i muszę ogarnąć szybko, gdzieś, gdzie po prostu ktoś, kto nam użyczy to, wiadomo, za hajs. Więc jadę teraz to zrobić, pop-up jest za 3 godziny.
Klasyk. Zajebiste jest to, że w tych spodenkach można w sumie zapowiadać przez cały rok, co nie? Wystarczy wrzucić jakieś leginsy, no jak w moim przypadku, no wiecie, o co chodzi, wystarczy wrzucić coś pod spód. No i zajebiście to wjeżdża, co nie? Chcesz powiedzieć szaraucik dla vloga?
Szato.
Która jest godzina w ogóle?
Jest godzina 15. 14 już jesteśmy.
To dobrze, no dobra, to się widzimy potem. I wam powiem, jaka jest miejscowa nowa, nie?
No, dobra.
Dobra. Widzowie, update sytuacji jest taki, że byłem na Bakalarskiej zjeść i ogarnąć tą miejscówę, ale nie ogarnąłem tej miejscówy i teraz trzeba znaleźć nową miejscówę, więc jedziemy teraz szukać nowej miejscówy.
Obiad.
Co tam masz?
Humus.
Pokaż.
Humus, ale to jest jakiś nowy z czerwonym pesto.
O kurwa.
Na uniwersytecie piwko sobie wypić, a w barze kawę lub drinka.
No tak.
Simply.
Co innego taki młody olsztyniak może robić w Warszawie?
No tak, tak się tutaj robi zresztą.
No tak.
Z tym.
Finisher.
Niżer.
Koniec.
Co za case w ogóle? Nowy telefon?
Nie, nowy Kupiłam, no.
Case tylko? Fajnie.
Fajnie, to? Jak puścił brat, to mi się...
Czekaj, czy da się to oddalić jeszcze? Czy tylko tak jest na maksa oddalone?
iPadem chyba właśnie tak z bliska jest.
Nie da się, Nie da się.
Bo na górze będą się mogły obrudzić, czy nie? PL.
Nie wiem.
Tylko czekaj, bo Maciek zaraz doniesie, nie? Katowice. Jedziemy do was. On już nie może się doczekać. Katowice! Eee! Kurwa, Katowice.
That's crazy.
Mogliście mówić o tym wszystkim, co tutaj się dzieje, byśmy przyjeżdżali częściej do was. Tutaj o, jest spot nowy. Tu będzie trzaskane teraz.
Zostaw mnie.
Jakie nastawienie i powiedz, co jest tutaj.
Przed Katowicami nastawienie jest największe, właśnie czuć tą aurę w powietrzu i tu się coś wydarzy. I ja w tym wydarzeniu będę brał udział, ale jeszcze nie wiem co, ale... Znów jestem sobą.
Jakie długie one są w ogóle.
Zajebiste.
No. Cool, cool.
Yeah. Tą Hondzinę? Ale markerem?
Nie, sprayem.
Sprayem? No. A ty pisałeś do mnie na Instagramie, żeby zajebać po sprayem, czy nie?
No.
Oj, tu może być ciężko.
To dawaj spoiler.
Stary, ziomy dzisiaj nagrały, zrobiły nam fotę. I jeszcze ją wydrukowały, stary, cześć, to zajebiście. Ale to na pewno wy nam chcecie to dać, a nie wam?
Nie, to jest dla was.
No dobra, to dziękuję bardzo, ziomy.
Kraków!
Kraków! Welcome, welcome, welcome.
What's up, Kraków?
Mm.
Mogę piwka?
Mamo, co ty za mieszkanie, mamo, nam żeś wybrała?
No.
Jakieś kolorowe, kurwa mać. Trzeba usunąć jak najwięcej kolorów, stary. Te krzesła trzeba wyjebać stąd na pewno.
Tak.
Co?
Nie no, kurwa,
Mydło pomarańczowe jest?
Tak.
No nie.
Poszwędać się, co nie? Coś kminimy, kminimy, kurwa.
A ja... No, albo nie. Dobra, to tą szynkę.
I...
Będziemy dropić lokalizację zaraz, siemano. Siemano. Do zobaczenia, my będziemy zaraz dropić lokalizację.
Gallery is like airport. Airport.
O, ale miniaturka będzie na YouTube, bro.
Śniadanie.
Śniadanie.
Śniadanie. Dużo tych części tak naprawdę. No.
I just cannot. No weź, stary, no. Co ty robisz?
Co boy, odpaliłeś kamerę, stary? Bro, dla mnie to jest chyba poprzedni. Aj?
Easy morda. Umyć, wytrzeć panu szybkę?
Poproszę.
Agaciu, me.
Dobra, ładuj się, bo jesteśmy spóźnieni, bro.
Idziemy?
Jedziemy.
Nie wiem, albo na przykład tak, że Saga Semi. Legendarny moment, stary.
Wojtek, trzymaj. 13, 14, 15.
Kurwa. No właśnie kupiłem sobie.